Chancellery of the Prime Minister. Please wait for the connection.
Sekretariat?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kłaniam się, Adam Kopeć. Proszę panią, mam pytanie, ponieważ ja dzwonię, jestem redaktorem i dzwonię z miesięcznika Adam. I chciałbym zapytać, czy jest taka możliwość, aby w jakimś takim dogodnym dla pana prezesa Rady Ministrów terminie umówić się na wywiad?
A bardzo proszę zwrócić się do Centrum Informacyjnego Rządu.
Aha, bo, bo pan pre, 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 premier jest zajęty po prostu.
Miejską, gdyby wewnętrz... Musi się pan umówić. Bardzo proszę za pośrednictwem Centrum Informacyjnego Rządu.
A, tak.
Przełączam pana linią wewnętrzną.
A teraz nie można po prostu. Czy...
Wait for the connection, please.
Ale połączenie. Ojej.
Centrum Informacyjne Rządu.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Kłaniam się. Kamil Kopeć. Proszę panią, ja dzwonię z miesięcznika Adam. E, e, mam takie pytanie, ponieważ e, chciałbym e, zadać e, trochę pytań panu premierowi.
Słucham uprzejmie.
A, i e, dzwonię, aby e, właśnie ustalić ewentualną e, datę, drogę bądź datę takiego spotkania.
Drogę. Mhm. Tak. Ja, ja, pro, ja proponuję, gdyby pan był tak uprzejmy, zapisać adres mailowy i napisać dokładnie, jaką sprawę chce pan poruszyć, co pana interesuje, te wszystkie zagadnienia, które pan chciałby przez telefon powiedzieć.
Tak. Tak. Proszę panią, proszę mi powiedzieć, ponieważ e, e, według naszego rankingu, naszego miesięcznika właśnie Adam, z którego dzwonię, e, pan e, premier, e, pan premier otrzymał najwyższe noty, to znaczy jeśli chodzi o, chodzi o osobowość i o wygląd.
Tak? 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 Tak?
I teraz proszę powiedzieć, jak można by się skonsultować, jeśli chodzi o zdjęcia, e, zdjęcia do właśnie e, takiego miesięcznika.
To proszę również napisać właśnie w tym mailu. Proszę uprzejmie, to przypuszczam, że koleżanki również z fotografem skontaktują się.
Mhm.
Także proszę również bądź też zadzwonić, ale proszę to wszystko napisać i przesłać informację.
Rozumiem. Rozumiem. Proszę panią, jeszcze skoro to jest biuro informacyjne pana premiera, jak kotek premiera ma na imię?
Oj, tego to ja nie wiem.
Nie wie pani.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, nie podpowiem, nie, po, nie powiem, bo po prostu nie znam.
Nie wie pani. Nie wie. O, o.
Natomiast proszę również w tym mailu napisać to wszystko, co pana interesuje.
Dobrze. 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 Dziękuję pani bardzo.
Proszę uprzejmie, dziękuję, do widzenia panu.
Do widzenia, do widzenia.
Sekretariat?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, ja dzwoniłem przed chwilą do pani.
Tak, tak.
Proszę panią, dzwoniłem, rozmawiałem z panią w Centrum Informacyjnym Rządu.
Tak.
E, e, I e, pani tam nie wiedziała, może pani będzie wiedziała jako sekretarka pana premiera. Jak kotek premiera ma na imię?
Bardzo proszę, w centrum wszelkich informacji pan udziela Centrum Informacyjne Rządu i tam panu powinni, po, powinni udzielić informacji.
Ale oni nie wiedzą, bo czy pani nie wie?
Mogę zapytać pana dyrektora. Bardzo proszę zostawić numer telefonu.
Dobrze. zero jeden.
Miesięcznik Adam.
Adam, tak.
Zapisałam.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.